Krasnoludek, dokąd idziesz, mój malutki? Idę do swej krasnoludki.
I co robimy?
Siabadabada, tibi, tibi, ti.
Skaczemy!
Siabadabada, tibi, tibi, ti.
Na lewo!
Siabadabada, tibi, tibi, ti.
Na prawo! Maszerujemy!
Idę do swej krasnoludki. Siabadabada, tibi, tibi, ti.
Brawo!
Siabadabada, tibi, tibi, ti.
Lewo!
Siabadabada, tibi, tibi, ti.
Maszerujemy! Obracamy się!
Idę do swej krasnoludki.
Festyn rodzinny w zespole szkół miejskich numer 1. Wygląda, że jest sympatycznie.
Tak, pomimo upału całkiem sporo ludzi przychodzi, odchodzi, cały czas jest, od 11 tutaj jesteśmy, całe mnóstwo atrakcji. W tym roku festyn rekreacyjno-sportowy. Bawimy się razem, bawimy się aktywnie razem, uczymy się wzajemnie i powielamy sobie i sprzedajemy pomysły na aktywne spędzanie czasu. A przy okazji całe mnóstwo atrakcji, są koktajle witaminowe, są owoce, są sałatki owocowe, warzywne, są przepisy na nowe potrawy, są losy, są książki rozdawane, sprzedawane, wata cukrowa, no i balony z helem. Dużo atrakcji, zapraszamy.
Bardzo mi się podobało, kiedy panowie policjanci tańczyli sobie krasnoludków.
Panowie policjanci właściwie są też z nami od początku, bo przyjeżdżają w tym roku chyba już 13. festyn, bo przyjeżdżają albo żeby pokazać dzieciom tresurę psów, albo żeby pokazać, jak sprawnie potrafią pokonywać przeszkody. W tym roku przyjechali, żeby nam zademonstrować wóz policyjny i razem z nami się bawić i cieszymy się, że są z nami.
A z tyłu za panią widzę piękne boisko, przynajmniej stąd wygląda pięknie, nie wiem jak z bliska.
Z bliska jeszcze trawa nie urosła, więc efektów takich, powiedziałabym, estetycznych nie ma, ale są piękne, są wielofunkcyjne. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będą już otwarte, no i będziemy z nich korzystać.
Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that.